Tylko po 10 zł hurtem.
Tu mamy hurtem u Jurka po 10 zł taka młodzież.
Po 10 zł zachęcaj, zapraszam.
Zapraszamy do Radomia. Każdy czwartek i w każdą sobotę miesiąca. Witam serdecznie na kanale Lotowanie Andrzeja i zapraszam na relację z targu w Radomiu. Patrz, przestaje padać. No posprawdzałem dzisiaj radar pogodowy. Do 15 cały czas pada, także pogoda jest naprawdę barowa, ale hodowcy to ktoś tam przyjechał i zobaczymy, co tam dzisiaj hodowcy mają. Zapraszam do pana Adama po króliki. Panie Adamie, po ile te króliki?
40 zł sztuka.
40 zł sztuczka, mam namiar do pana Adama. Tutaj te króliki, te 35, te sroczki.
No, te 35.
Panie Adamie, takie sroczki, bo tak ktoś się pytał, takie sroczki.
80 zł para.
Parka parzysta pana Adama, takie sroczki mamy. A orzełek, ładny, żółty.
Samiczka też 80 zł.
Też 80 zł pana Adama mamy namiar. Na wizji, wywrotek samczyk pana Adama.
Samiczka jest czarna ta.
Czarna krymeczka, tutaj białostoczka, samiczka.
Samiczka.
Proszę zobaczyć, jak się prezentuje i co ona kosztuje?
Samiczka 250, ten samczyk wywrotek 150.
150. Też pana Adama masłowy. Co to jest masłowy bocian warszawski?
Samica
Samiczka i ona kosztuje?
50 zł.
Pasiak?
Pasiak samczyk w białym ogonie. Trzy dychy.
Na białym ogonie. O właśnie, na białym ogonie mamy do pana Adama.
I krymek samiec 60 zł.
60 zł. Mam namiar do pana Adama. To pana Witka gołębie nagrywamy. No pogoda troszeczkę się poprawia, bo pada mało. Witam panie Eugeniuszu. I po ile mamy tutaj te nyweczki?
50 zł sztuka.
50 zł sztuczka. Krakowski?
40 sztuka.
40 sztuka. Widymki te żółte?
Budynki po 40.
Po 40 młodzież pana tutaj Witka mamy namiar. Mamy.
No mamy Budapeszty po 15.
Tak.
No tam jeszcze dalej jeszcze.
Nyweczki tutaj są, widzę.
Ta nyweczki 80. Para czerwonych, kalniaty jest ładny.
Budapeścik. O, tutaj ładne jest, widzę też.
Samiczka, cały się to bo to uciekł.
Właśnie.
Krakowiak czerwony, fajny samczyk 40.
I ciemny też fajny jest.
No fajny, no.
Co to kosztuje ten ciemny?
Łapki fajne. 40 zł. To młodzież.
Tutaj młodzież te pocztowe pana Witka, mamy namiar.
No, pocztowe 30 zł para.
Po ile? 30 zł nyweczek.
No, nyweczek 30 zł. Młode.
30 zł młode. Tutaj mamy młodzież, tak samo taka młodzież.
Tak samo. I nyweczki tak, brudki, brudki po 30 sztuka.
Nyweczki widzę, brudki, po ile? Po 30 zł sztuka, to już pana Witka.
Sztuka, tak. Mhm.
Ale pan Witek też ceny tutaj wyjściowe mówi.
Tak jest, ceny do uzgodnienia.
Ceny są do uzgodnienia. Pan Eugeniusza te tygrysy, panie Eugeniuszu, ile to on kosztują?
60 zł.
60 zł cała parka mamy do pana Eugeniusza na mark.
Dzisiaj
Parka parzysta 60 zł tych tygrysów.
50 zł. Siwe.
5 zł, przepraszam.
Wrotek, co to jest, panie, tutaj?
To jest samczyk.
I co on kosztuje?
150 zł.
150 zł, też pana Eugeniusza. Jeszcze wywroteczki nagrywamy.
Parka 350 zł.
Parka parzysta. To są wywrotki mazurskie. Na krótki dziobak. 350 zł. I mamy tutaj czaposze czarne. Co one kosztują?
Młode. 4 dyszki.
4 dyszki młode czaposze.
Tegoroczne.
Tu mam te białe pocztowe. W jakiej cenie te białe pocztowe?
Podychu.
Po dyszku wszystko mamy tutaj. Wyszwance to są te czerwone, czy nie? Pocztowe?
Tak.
Też po dyszku takie czerwone, ładne widzę. Tu mam takie nyweczki młode. Po ile tutaj mamy? Te brudki pana Stanisława nagrywamy. Po ile? Po 80 zł za sztukę, za parę czy za sztukę? Za sztukę. Za sztukę. A ten to jest widymki, para, to jest motylki warszawskie. Po ile te widymki? A to czysto to które? Ten na krótkim motylek, nie? Samiczka jest? Pana Stanisława nagrywam, mam namiar. Ja nie wiem. Tu mamy pana Stanisława nagrywamy, tu mamy Budapeszty, perłowy, a te tutaj to są te rosyjskie tarczowe. I co, jaka parka tych rosyjskich? A ten Rumun czerwony, co to jest? A nie. Tu mamy boki, tutaj też pana Stanisława mamy namiar pocztowy. Tu mamy takie bociany. I para krzyżaków, no też trochę przestaje jakby padać, trochę rzeczkę. Nagrywamy pana Stanisława, mamy do kolegi namiar, tam są widzę krakusy, czajeczkę tu mamy tu fajną. Krymeczek, mamy do kolegi namiar, widzę, że już dwie czajki jest. Winerek, krymek. O, proszę bardzo, ładny jest kosmaty, łapciaty. Widzę tutaj, krakusik czarny. I te, nie wiem, te białe, czy są to nywki, czy czeple. Takie koronki mają, nie wiem. Tu takie te puchate to są nywki, te właśnie białe. Nagrywamy pana Stanisława, mamy namiar do kolegi. Nywki egipskie, to już wiem, nywki egipskie. Tu mamy kapucynki, ładne pawiki, a tu mamy też modeny francuskie. Tu mamy modenki francuskie pana Stanisława nagrywamy, pawiki. Ale nie wiem po ile, nie znam ceny. Też pana Stanisława nagrywamy, tu jest tranzul, karpiaki, krakusy, wywrotki pana Stanisława. Widzę, że tranzule tu jest, tranzul taki fajny, pana Stanisława, wszystkie gołębie. I tutaj też nagrywamy pana Stanisława czajeczki. Widzę, że żałowniki są i na białym ogonie. I żałowniczek taki. Mamy do kolegi namiar. Wyszwance widzę kosmate, łapciate. Jest żółte widzę. Tu ten czerwony jest łapciaty. Żałowniczek. Krakus. Masłowy taki, ale nie wiem co to jest. Cześć, cześć.
Że pana Stanisława gołębi nagrywamy. Mam takie pasiaczki perłowe, ale nie mam właściciela, takie jaśniaczki. Takie przedłużone mamy. Ale nie ma właściciela. Tu mamy takie deresze. Tu mamy wiedeńskie. I tu jest masiuszek żółty i wiedeński taki biały. Młode. Budapeszty. Karpiak na białym ogonie i tutaj jest karpiaczek taki. Takie krymeczki mamy, parka parzysta. Takie mamy tutaj młode. Krymeczki. Takie mamy bociany, krymek. Akurat nie sprawdzałem.
Dobrze, że doszedł.
Takie bociany mamy. 180 zł bociany, parka parzysta. Te Budapeszki po ile tutaj mamy? Budapeszki mamy pasiaczek. Mamy pocztowe młodzież i taki młodzież to po ile pocztowe? Po 20 zł z kartami czy bez? Z kartami po 20 zł. Apel do hodowcy, czytamy komentarze pod filmem. Czytać? Mówimy czy nie mówimy? Dobra, nagrywam gołębie Kostka. Tutaj, o, widymucki jest. Co ten widymucki z kostek? Nie wiadomo. Sami co on kosztuje? 60 zł. Nagrywam gołębie Kostka, mamy namiar. Te boki po ile masz? Po 80 zł. A ten wiedeński? Perłowy widzę takie ściągowe. Te perłowe po ile? Te perłoweczki po 100 zł. Samiczki. Samiczki te parówki po 100 zł, ceny wyjściowe. Z tłumaczeniem to nie ma problemu. Nywki nagrywam te gołębie Kostka, winery. Mamy do Kostka namiar, krakusik, Budapeszki, czepelek.
Dziękuję się nawzajem.
Czepelek widzę tutaj. I ona kosztuje.
Dwie dyszki.
Te wywrotki to w parze masz?
Nie, oba samce.
Samczyki po 4 dyszki. Dzisiaj kostka takie pasiaczki, po co tutaj już nie pada? Te pasiaczki kostek po ile?
Po 5 dych sztuka.
Po 50 zł sztuka, gołębie kostka nagrywamy, po 5 dyszek. Ceny też u kostka są do uzgodnienia. I ja to też kostka gołębie nagrywamy, mamy namiar. Ja też nagrywam pana Stanisława takie pocztowe, mamy do pana Stanisława namiar. Też nagrywam gołębie pana Stanisława, widzę tu jest Sroczki czarna, widzę, krymeczek. Tu jest dryjerek, berlinek, mamy do pana Stanisława nawet. Panie Stanisławie, niech pan powie w skrócie, co tu mamy. Krzyżak, co to jest?
Krzyżak jest, samiczka jest, samczyk jest jeden czarny, a żółta jest samica tutaj.
Tak.
Tu samiczka żółta jest.
Powiedz, co ty w klatce jest tutaj.
W klatce są wyszwance dwa samce, czerwony i czarny. Sroka jest samica. Sroka samica jest. I tu są te spancy. No cześć.
Cześć Andrzej. Cześć, siema, siema.
Jasny jest murzynek, to jest młody. Jasny samczyk. Tutaj jest, jasny kosztuje 30 zł.
Kosztuje co ten jasny?
I tu ktoś mi wrzucił jakiegoś siwka jasnego, widzę, wrzucili.
Tutaj ten pawik, co?
Pawik jest samczyk, kosztuje 40 zł samczyk.
To co kosztuje? A ten młode.
Tutaj są młode na białych ogonkach, po białych ogonach siwe. Siwe po białych ogonkach.
I co one kosztują? Co one kosztują?
I one kosztują 40 zł para.
I czajeczki.
A tu są czajeczki, są dwóch samczyków, kosztują po 30 zł za sztukę.
Pana Stanisława nagrywam, mamy namiar. Takie jaśniaczki mamy. Jakie ceny te jaśniaczki? Po 7 dyszek takie jaśniaczki mamy. Te po 60 zł też koledzy mówią cenę do uzgodnienia.
Dobrze, panie.
Tutaj po ile te jaśniaczki mamy, tak?
Po 10 zł.
Po 10 zł. To mamy takie pawiki. Tu jedna klateczka jest pusta. Przestanie trochę padać troszeczkę, ale mam takie jaśniaczki, takie winerki. Budapeszty, winerek, karpiate widzę. Para winerów, karpiaki są tak samo. Takie karpiaki.
Bym mu wszystkie opierdolił, mam tam, że...
Mam takie winerki na króciutkie dzióbki, proszę zobaczyć. Jak tutaj i mamy krymki białostockie na krótkich dzióbkach. Takie krymeczki. Ale nie ma właściciela. Nie wiem też jaka cena. Te krymeczki białostockie, jaka para?
500 zł.
500 zł. A winery po ile mamy za sztukę?
Po 400.
Po 400 zł za sztukę. To są samce czy samiczki?
To jest para.
Też para. Tam, ten to jest almond?
Nie. Który?
Ten pierwszy.
A to jest ten. Nie wiem.
Nie wiem. Wywrotkę mam tu kolegi, dobra. Tu mamy przy sobocie takie te pocztowe, po ile mamy?
A zależy tak po dychu, po
Zależy od do. Ten masłowy piżaczek, co to jest? Fajny taki biały.
maślak,
No, maślak.
2,5 dyszki.
Dwie pół dyszki, przepraszam, tak długo trzymasz klatkę, ale na białym ogonie jasny.
Dwie dyszki.
Dwie dyszki.
50, 60 tysięcy taki.
Te Budapeszty, ten Budapeszt taki tutaj, ten, co on kosztuje, ten? Ten tutaj, ten kończaty. Cztery dyszki, paróweczka.
3 dyszki.
Trzy dyszki, te jasne tutaj po ile mamy? Po dyszku.
Po dyszku takie jasne mamy. Takie młodziaczki mamy, takie wyświanczyki żółte. Po ile te młodziaczki wyświanczyki?
Stówka para.
Stówka para takich wyświanczyków, proszę zobaczyć, jak oni prezentują. Wiedeńskie mamy tak samo. Wiedeńskie po ile?
4 dyszki sztuka.
4 dyszki sztuka wiedeńskie. I te jaśniaczki, proszę bardzo, takie wylociki.
4 dyszki za dwa.
4 dyszki za dwa, po dwie dyszki. Proszę, zdrowiutkie takie gołębie widać.
Wyje to tak.
Jest ładne takie młodziaczki. Zapraszamy, stówkę para, żółciutkie, naprawdę wszystko widzę odkarmione. Tu mi zasłonił ten wiedeński. Wiedeński po 4 dyszki. Tu mam taki młodzież, widzę, że ładne są winerki koroniate, łapciate, kosmate, widymki,
Samica się wziąłem perłowy, bo samica jest na prostej głowie i żeby, wiesz, nie uciekała wtedy, bo się zrywa szła.
krymeczki, takie młodzież i krakusik fajny.
No i wziąłem takiego, nie, bo on mówi, a tego mówię, to ile? Grucha czy grucha, no, ale chodzi, ale idzie i przychodzi, nie ginie. <laughs>
No też padany już mniejszy, takie młodzież mamy.
Puszczam go i
Dzisiaj jest dużo, sporo młodzieży. Janusza boki nagrywamy, mam namiar do kolegi. Janusz, te boki po ile?
Za 50 zł para.
Ile?
50 zł para.
50 zł parka parzysta, Janusza boki nagrywamy. A Janusz te pocztowe białe? 3 dyszki serek.
Serek 30 zł też.
Serek 30 zł. Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi w Radomiu. Nasze hobby i naszą pasję. Już przestaje deszcz padać, ale pogoda dzisiaj jest barowa. Już teraz przychodzi.
Nie kurzy się.
Nie kurzy się, <laughs> kolega mówi. Mam takie siweczki. I te siweczki po ile?
Po 20 zł.
Po 20 zł. Tu jest, widzę, wylocik i żałobny. Co ten wylocik jest i żałobny?
Samczyk.
Samczyki po ile?
20 zł.
Nic. Tu mamy strausery, inaczej transule. Ile, po ile te parka?
Para 5 dych.
50 zł. Te pocztowe siwy w jakiej cenie mamy?
Od piątki do dych.
Od piątki do dychy. Te jaśniaczki tutaj.
Po dyszku.
Po dyszku, winerek widzę.
To taki po winerze i po widymie.
Tutaj mam takie koczki. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich, hejka. Tu mam takie fajne ciemne. Widzę tutaj groch taki, jaśniaczek, nyweczek. Takie budapesztki mamy.
To co ile da?
To co ile da, takie ceny, ale budapesztki proszę was, takie na wiankach zdrowiuteńkie. Wszystkie zdrowiutkie gołębie. Tu mamy tiplerki. Wywrotek ten siwy. Panie Norbercie, to są tiplerki. I po ile te tiplerki?
No jedno w trepkach, drugie nie.
Tak właśnie widzę, te tiplerkami buciki ma. Podyszko wszystko te tiplerki. Pocztowy też dyszkę.
Tak.
Tu mam takie krymeczki. Jak te krymeczki za sztukę?
Po 3 dyszki.
Po 3 dyszki. Zapraszam do pana Norberta. A pasiaty perłowy, pasiak czy żołobnik jest?
15. Pasiak, pasiak.
15 zł brudek.
Samczyk też dwie dyszki.
Dwie dyszki. Pana.
I wszystkie po dwie dyszki.